Ktoś... <laughs>
<laughs> Ktoś?
Sam, sam? Albo dobrze.
Ktoś?
Kurwa, ktoś?
Jest.
Ktoś coś.
Kurde. Poproszę moje M V P. Co to ma być?
Pierwszy chuj.
Pierwszy chuj, no.
Oj.
Pierwszy chuj. <laughs>
Który się przedstawił.
Nie drugi, nie trzeci, pierwszy chuj. Jezus.
Auć.
Rzucę flesza i wejdziesz. Ojciec nie.
Dopóki smok nie opadnie, nie wyciągam granatów.
To był go killing, on teraz się schowa.
Smog nie.
Nic nie widzę. Mam nadzieję, że coś widzisz.
Widzę.
Może flash.
Ajajajajajaj, kurwa, niego. Nie widzę.
Ojciec, odsuń. Aaaa. Kurwa jego, że tak powiem.
Kurde.
Kupi smoke, kurwa.
Uwaga, uwaga. Albo fi.
Idę do was. Na respie jest scout. Trzeba wejść i ich zniszczyć.
Czekaj, ja go wyciągnąć.
Komu?
O, jest.
Synek scout do ciebie strzelał. Adrian, wchodzisz? Po... O, nie wchodzisz.
Behind, behind.
Dobra, idź. Na... Plecy za mną, plecy, plecy! Plecy za mną. Adrian, celuj. O, masz shotguna, idź długą.
A drugi.
Drugi chuj wie, gdzie on jest. Poczekaj na Adriana, mam mawkę, czekaj.
Synek, poczekaj.
Pocelujcie trochę, jest, wyszedł już.
W prawo będzie. Idź krótką, idź krótką, idź krótką, idź teraz krótką, zawróć się. Teraz krótką, synek.
Ale nie musisz na shifcie.
Biegnij, biegnij, ty biegnij. Ja tu będę patrzył długą i ja ci powiem, jak on przejdzie.
Kurwa, coś tupło. Plecy masz, Adrian, plecy masz.
Wiedziałem, że tu jest, kurwa.
Ale żeś zjebał. Plecy, plecy, plecy! Dobra, przyceluj, spokojnie.
No, jebłoć.
Na razie idź, już musisz go zabić, nie bierz zakładnika.
A ja będziesz na YouTubie.
Brawo!
Well played.
Adrian. Adrian.
Filipek, jakżeś mi teraz zaimponował.